Moi drodzy, ja krążę sobie po Puszczy Augustowskiej i nagrywam dla Was tam, gdzie jestem, a więc gdziekolwiek. No i przypominam oczywiście, że warto kliknąć suba. Strasznie to żenujące, żeby o tym mówić, ale tak chyba trzeba, zdaje się. Słuchajcie, kilka ciekawostek z dzisiaj. Czekamy, ja czekam i myślę, że bardzo wielu innych ludzi w Polsce też czeka na obniżenie składki zdrowotnej. Zdaję sobie oczywiście sprawę z tego, że im wyższa składka zdrowotna, tym powinna być lepsza jakość służby zdrowia. Tego oczekujemy. Składka zdrowotna rosła w ostatnich latach, została urealniona, składki na ZUS generalnie wzrosły i w zasadzie to jest w porządku, znaczy tak powinno być, tylko tyle, że mam wrażenie, że jednak przez to bardzo wielu mikroprzedsiębiorców dostaje pewnej zadyszki i ma duży problem z tym, a więc czekamy na obniżenie składki zdrowotnej. No i typowana niegdyś na ministra finansów, a nie będąca w ogóle finansistką i ekonomistką Izabela Leszczyna, obecnie minister zdrowia, powiedziała w Neo T V P Info, obniżenie składki zdrowotnej, i tu jest cytat, tylko jeśli Petru zostanie ministrem zdrowia, czyli zastąpi ją na tym stanowisku. A co na to Ryszard Petru? Jeśli pani minister tak nalega, on jest gotów. Ja jestem bardzo ciekaw, czy gdyby tak oddać liberałowi Ministerstwo Zdrowia, to rzeczywiście dałoby się to ogarnąć. Czy on by znalazł tam oszczędności? Czy to jest możliwe w ogóle? Mam takie poczucie i takie wrażenie, że i oświata, i system ochrony zdrowia w Polsce to są studnie bez dna. Tam można wsadzić każde pieniądze i tak naprawdę czy będzie lepiej, czy nie, to nie zależy tylko od tego. Wszystko jesteśmy w stanie przejeść i te dwa bardzo duże, bardzo ogromne systemy działania państwa są w stanie przejeść każde pieniądze i tak naprawdę czy my zobaczymy tego efektu od razu, jeżeli tam dorzucimy setki miliardów złotych? Hmm, chyba niekoniecznie. Więc bardzo jestem ciekaw, co z tego wyjdzie. Skoro o pieniądzach sobie rozmawiamy, no to słuchajcie, pieniądze z K P O są i pracują. To jest informacja, słuchajcie, od y, sekretarza stanu w Ministerstwie Funduszy i Polityki Regionalnej Jana Szyszko, który mówi, że tak, już miliard złotych zostało przekroczone z K P O, osiemset dwadzieścia milionów złotych program Czyste Powietrze, no to akurat szło już od dawna i zawsze, także zapisu tu żadnego zaskoczenia nie ma. dziewięćdziesiąt dwa miliony złotych inwestycje w polskich rolników, pięćdziesiąt jeden internet w gminach miejskich, trzydzieści trzy miliony złotych budowa branżowych centrów umiejętności i dwadzieścia dziewięć milionów złotych nowe żłobki w miasteczkach i na wsi. No bardzo jestem ciekaw, te efekty, czy się pojawią, czy nie, kiedy je zobaczymy, bo oczywiście takie inwestycje to nie jest wcale z dnia na dzień, no to, że pieniądze pójdą i poszły i zostaną jakieś przelewy, no to zbudowanie nowego żłobka, czy nawet zbudowanie instalacji fotowoltaicznych, wymiana okien, ocieplenie i tak dalej, to jednak trochę potrwa, a przy bieżących cenach energii będzie to jednak rzeczywiście znaczące. Małgorzata Golińska, posłanka PiSu, była wiceminister w Ministerstwie Klimatu i Środowiska, zwróciła uwagę na coś takiego podczas swojego przemówienia w Sejmie. Słuchajcie, że fundusze norweskie zostały przeznaczone na walkę z PiSem i dzięki nim między innymi, to są fundusze z Norwegii, Islandii i Liechtensteinu, czyli państw nie będących w Unii Europejskiej, a jednocześnie dorzucających się do budżetu unijnego, żeby mogły korzystać ze wspólnego rynku unijnego, no to te pieniądze zostały przeznaczone na walkę, uwaga, z reżimem pisowskim, to był sarkazm, Ale też pozwoliły na zwycięstwo Koalicji Obywatelskiej i jego koalicjantom w tych wyborach. To przyzna jedna z organizacji, która wykorzystywała te pieniądze. Jej zdaniem udało się dzięki temu właśnie to osiągnąć. No i teraz, nie wiem, czy pamiętacie, swego czasu PiS próbował przejąć te pieniądze. To znaczy do tej pory było tak, że niektóre zaufane fundacje, na przykład Fundacja Batorego, te pieniądze ym, przydzielały czy rozdzielały innym, zarządzały nimi. Jak wiemy, no, Fundacja Batorego nie jest y, fundacją, no powiedzmy sobie, centrową, nie jest fundacją prawicową, jest fundacją liberalną czy lewicowo-liberalną. I w związku z tym PiS miał zarzuty wobec nich, że pieniądze przyznają w sposób po uważaniu dla swoich i, i organizacji o swoich poglądach. Próbował to zmienić. W tym celu powołano N I F, Narodowy Instytut Wolności. To było bardzo trudne, ogromne protesty, to było strasznie trudny proces i jak widać do końca się nie udało. Wychodzi na to, że PiS chyba miał rację w takim razie, przynajmniej w tej rzeczy. Bardzo jestem ciekaw, czy coś więcej z tego wyjdzie, bo to wcale nie jest takie proste, tego typu rzeczy. Yy, Możliwe, słuchajcie, że po raz pierwszy w historii nowoczesnej naszej po osiemdziesiątym dziewiątym roku, a jeszcze nawet później, od momentu, kiedy mamy konstytucję z dziewięćdziesiątego siódmego roku, Polska po raz pierwszy przekroczy, przekroczy dług publiczny wynoszący ponad sześćdziesiąt procent, czyli przekroczy progi ostrożnościowe zapisane w konstytucji. I stanie się to być może za ministra finansów Andrzeja Domańskiego. Mówiłem o tym kilka dni temu, że bardzo dużo ten rząd pożycza, bardzo, bardzo dużo. Narzekał, że PiS zadłuża Polskę, a sam pożyczył od początku tego roku kilka razy więcej niż PiS w zeszłym roku w podobnym okresie. No i teraz wiecie, jednym wolno więcej, innym wolno mniej. Yy, pewnie powstaną jakieś delikty, pewnie się okaże i zaraz się pojawi stado prawników, które będzie tłumaczyło, no, że wolno, że wyjątkowa sytuacja, że tak, że trzeba naprawiać po PiSie i tak dalej, i tak dalej. Bardzo jestem ciekaw, yy, jak to wyjdzie i czy budżet się zamknie i na co te pieniądze w tej chwili idą. Jak to jest, że za PiSu te pieniądze były na wszystko, a teraz nie ma, a i tak trzeba bardzo dużo pożyczać. Sama renta wdowia, którą zapowiadają koalicjanci dzisiejsi, czyli pomysł Lewicy, O P Z Z-u w zasadzie, to jest dodatkowo około szesnaście miliardów złotych rocznie. I teraz no zobaczymy. Babciowe około pięć miliardów złotych, kredyt zero na start, jeżeli ruszy jeden przecinek siedem miliarda złotych, wakacje składkowe jeden przecinek sześć miliarda złotych, mniej więcej. Zasiłek pogrzebowy miał wzrosnąć, chyba nie wzrośnie, to miał być dwa miliardy złotych i tak dalej, i tak dalej. No więc to się robi trzydzieści miliardów złotych, jeżeli podsumować te wszystkie obietnice, które teoretycznie mają teraz być realizowane. No i co teraz? Jakby skąd te dodatkowe pieniądze? Państwo pożyczy, my będziemy oddawać, czy jakieś podatki wzrosną? Jeżeli tak, to jakie? No już wczoraj mówiliśmy o tym, że czterdzieści groszy co najmniej wzrośnie litr paliwa najprawdopodobniej, ale czy to jest wszystko? Jak to będzie wyglądało? Platforma szła do wyborów krytykując Morawieckiego za wzrost podatków dla klasy średniej, czy dla tych, którzy jakoś tam próbują być tą klasą średnią, ale co to znaczy tak naprawdę, co z tego wyjdzie? Ja bardzo jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Czy my idziemy w stronę państwa szwedzkiego, socjalnego, czy jednak nasi liberałowie Trochę się dorwą do władzy. Bardzo jestem ciekaw, czy państwo polskie to wszystko udźwignie i co mniej więcej z tego będzie, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo trudne tak do ogarnięcia. Co tam jeszcze, słuchajcie, z takich ciekawostek? Patrzę sobie tutaj, bo mam tutaj ciekawostki różnego typu, które chciałbym wam powiedzieć. O, jeszcze jedna. Aresztowane urzędniczki Ministerstwa Sprawiedliwości, które obsługiwały Fundusz Sprawiedliwości, traktowane są jako osoby szczególnie zagrażające, osoby, które mm, stanowią zagrożenie i w areszcie, a więc będąc niewinne, nieskazane, a dopiero zatrzymane, yy, traktowane są w taki sposób, że co godzinę w każdej celi zapala się im światło, są odosobnione, korzysta się z kajdanek zespolonych. Dwóm kobietom, które zajmowały się tym, że wypełniały dokumenty i je sprawdzały. Jak to jest? I co ma do tego protokół stambulski, który wymienia rodzaje tortur? Jak to jest, że to uśmiechnięte państwo może w taki sposób traktować dwie kobiety, a nie jest w stanie zajmować się naprawdę poważnymi rzeczami, rozliczać polityków, wel Marcin Romanowski, tylko zajmuje się osobami, które są dużo, dużo niżej. Naprawdę nie wygląda to ciekawie. I to jednak jest trochę martwiące, muszę powiedzieć. No i na koniec rzecz, która jest bardzo bulwersująca moim zdaniem. Zaraz znowu usłyszę, że jestem pisiorem, ale naprawdę to bulwersuje i to dość mocno. Policjant za wykonywanie swojej pracy na granicy otrzymał zarzuty. Chodzi o policjanta, który nie wpuścił jakiś czas temu Klaudii Jachiry i także posłanki Urszuli Zielińskiej, obie związane z Koalicją Obywatelską, na granicę. Powiedział, że taka zgoda może być tylko od komendanta. Teraz usłyszał, słuchajcie, zarzuty. Chodzi o rok dwa tysiące dwudziesty drugi, to są zarzuty karne, będzie za to odpowiadał przed sądem. No i to sprawa nie wygląda dobrze. Wiadomo, że posłowie Koalicji Obywatelskiej wpychali się na granicę, próbowali przepychać tych migrantów, przywozili tam jakieś pizze, nie wiem, czy pamiętacie. Ta ich polityka względem migracji, no mówiąc kolokwialnie, dość szybko okazała się być jednym wielkim stekiem bzdur. A teraz się okazuje, że za to jeszcze cierpią ludzie. Ja do policji mam bardzo dużo zarzutów w Polsce i to nie jest tak, że bronię ich po prostu z każdego powodu. Ostatnio w Gdańsku była awantura, bo niewidomy, niepełnosprawny podobno zmolestował policjantkę, bo ją dotknął i chciał ją o coś zapytać i w związku z tym też został zatrzymany i trafił do aresztu i oskarżony o molestowanie. Naprawdę dziwne rzeczy się dzieją, więc to nie chodzi o to, że policja jest tylko dobra, bo nie jest, ale jednak coś tu się dzieje nie tak. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia.